Witam wszystkich na kongresie MEATing 2023. Bardzo cieszę się, że w tym roku jest z nami firma FRIZO, która jest sponsorem generalnym naszego kongresu. Tegoroczny kongres zgromadził rekordową liczbę uczestników. Jest nas blisko 500 osób, przedstawicieli ponad 100 zakładów przetwórczych.
Wydarzenie to daje nam możliwość poszerzenia sieci kontaktów, nawiązania fajnych relacji z klientami, podzielenia się wiedzą i doświadczeniami, uczestniczenia w ciekawych debatach. Jest to dla nas okazja dla umocnienia wizerunku marki FRIZO, pokazania naszych możliwości i oferty, którą prezentujemy naszym klientom.
Dzisiaj ponad 460 osób spotkało się w Ożarowie Mazowieckim w hotelu Mazurkas po to, aby razem dyskutować, rozmawiać o problemach, rozwiązaniach, ale i możliwościach branży mięsnej. O tym, co jest przed nami, jakie są zagrożenia, ale i gdzie otwierają się też nam tak naprawdę okna pogodowe na rozwój. Od rana mieliśmy bardzo dużo rozmów z klientami, którzy pytali o innowacyjne rozwiązania w zakresie ogrzewnictwa, jak i również chłodnictwa przemysłowego. Co ciekawe, napotkaliśmy na bardzo podatny grunt, bo ludzie byli bardzo, bardzo otwarci na nowe rozwiązania chłodnicze, które nie tylko dają bezpieczeństwo produkcji, ale przede wszystkim minimalizują zużycie energii na zakładach. Sami również promujemy te rozwiązania i kształtujemy ekomodernizację w naszych rodzimych zakładach. Pomimo tego, że wciąż doświadczeni jesteśmy z lewej albo z prawej COVID-em, wojną czy napływem surowców z Brazylii, jak również z Ukrainy, to pomimo tego bardzo dzielnie się trzymamy, walczymy, a takie spotkania pozwalają na to, żebyśmy walczyli wspólnie razem przeciwko reszcie świata i rozwijali nasz rodzimy biznes mięsny.
To dla nas okazja do szeregu spotkań, rozmów odnośnie polepszenia efektywności energetycznej Państwa zakładów. FRIZO cały czas stara się dostarczać na rynek rozwiązania spełniające Państwa oczekiwania, odpowiadające potrzebom rynku. Jesteśmy dumni, że jako polska firma jesteśmy częścią tego wydarzenia. W ramach niego przygotowaliśmy również specjalne wyróżnienia dla liderów tej branży, tak zwane statuetki liderów ekomodernizacji. Chcielibyśmy wyróżnić firmy, które naszym zdaniem są liderami w byciu zielonymi zakładami na mapie Polski.